Dzień dobry. <clears throat> Dzisiaj e, pomęczymy sobie A I. E, troszeczkę tutaj będziemy się pytać, jak to zaprogramować. E, to jest monitor od bodajże domofonu e, Wi-Fi. Mm. Nie mam nic do niego. Odpaliłem tylko plus minus zasilacza, jak tutaj widać. E, jest antenka, karta S D. E, oczywiście nie, znaczy wykrywa to kartę S D, ale ją, że tak powiem, e, formatuje, psuje i, i nic poza tym nie, nie tego nie, na niej nie, no pusta jest, nie? Dobra, pomęczymy jej A I i zobaczymy, e, no, zobaczymy, co powie na ten temat, na temat tego urządzenia e, A I. Dobra, jedziemy z koksem. Włączmy sobie czat. Dzień dobry.
Dzień dobry. Widzę, że próbujesz coś uruchomić. Czy możesz pokazać dokładnie, co masz na myśli?
A skąd wiedziałeś, że chcę coś uruchomić? Mam takie coś na stole. Jest to jakiś wideodomofon, który y, nie posiadam kamery do niego, a ma wejście na Wi-Fi tylko. Y, procesor, który tam siedzi, to jest, y, już ci powiem, y, procesor jest Mars, a dokładniej jest M R dziewięć siedem trzy jeden jeden C, kreska sto dwadzieścia osiem M łamane szesnaście. I tak to wygląda ten procesor. Ma slot na kartę S D, oczywiście, który nie działa. Znaczy działa, tylko że nie mam do niego karty. I
Fajny sprzęt.
<laughs> no dobra, powiedz mi coś więcej na temat tego sprzętu, jak go uruchomić, jak dopisać kamerkę, yy, zaprogramować kamerę.
Aby zaprogramować kamerkę i uruchomić sprzęt, potrzebuję konkretnego modelu wideodomofonu, a nie tylko procesora. Widzę, że monitor ma klawisze View, Rec, Snap, Down i Up. Może w instrukcji do modelu jest opis, jak parować kamerę?
Nie posiadam instrukcji, mam tylko wy-, wyłącznie ten monitor, a tu z tyłu jest jakaś naklejka. Czy możesz coś powiedzieć więcej po tej naklejce? Z numerem?
Widzę numer J S T cztery trzy zero zero Q V zero trzy na tej naklejce. To prawdopodobnie numer modelu lub wersji urządzenia. Spróbuj poszukać informacji w internecie, używając tego numeru. Może znajdziesz instrukcje lub podpowiedzi dotyczące programowania kamery.
A możesz mi znaleźć taką instrukcję?
Szukałam instrukcji dla J S T czterdzieści trzy zero zero Q V zero trzy, ale nie znalazłam konkretnej instrukcji dedykowanej temu modelowi. Czasami wideodomofony mają podobne metody parowania. Czy próbowałeś szukać instrukcji po nazwie producenta, jeśli jest widoczna?
Tak, próbowałem i nic tu nie ma, żadnej instrukcji producenta. Jest jeszcze na tylnym, pokażę, na tylnym, na tylnej obudowie jest jeszcze taki znak.
Rozumiem. Ten znak może być logo producenta. Niestety jest dość ogólny i trudno mi zidentyfikować firmę. Może spróbuj poszukać pod kątem wideodomofonów Wi-Fi oznaczonych tym symbolem?
To poszukaj tych wideodomofonów.
Przeszukałam sieć pod kątem wideodomofonów z takim logo, ale nie znalazłam konkretnego modelu ani instrukcji. Może na płycie głównej jest jeszcze jakiś numer seryjny lub nazwa?
Szukamy. Hmm.
Niestety na płycie głównej nie widzę żadnych dodatkowych numerów ani symboli poza J S T cztery trzy zero zero Q V zero trzy i tym logo. Widzę za to klawisze View i Rec na panelu. Może za ich pomocą można wejść w menu i tam szukać opcji parowania?
Przytrzymuję dłużej view, nic się nie dzieje, jak widać. Eee,
A próbowałeś przytrzymać przycisk Rec lub Snap? Czasami one służą do wchodzenia w menu lub zmiany trybów.
przy, przy rec też nic się nie dzieje, przy snap też się nic nie dzieje. Tylko up i down to zmienia głośność, volume.
Skoro przyciski View, Rec i Snap nie wywołują żadnej reakcji, a Up i Down zmieniają głośność, możliwe, że do parowania potrzebna jest jakaś inna metoda, na przykład zewnętrzny kontroler lub kombinacja przycisków. Spróbuj poszukać informacji na forach internetowych dla tego symbolu lub wideodomofonów Wi-Fi o podobnej konstrukcji.
Czy możesz zobaczyć, czy na płycie znajduje się y, podłączenie programatora JTAG czy coś takiego do tego procesora?
Patrząc na płytę, nie widzę wyraźnego złącza JTAG. Czasami punkty testowe są ukryte lub trzeba ich szukać na schemacie. Widzę tam piny przy baterii i karcie S D, ale to raczej nie to. Czy masz może dokumentację techniczną do tej płyty?
Nie posiadam dokumentacji, nie ma w internecie. Do tego procesora też nie ma. Ogólnie dostępnej.
W takim razie możliwe, że ten sprzęt nie jest ogólnie dostępny, tylko był częścią jakiegoś zestawu. Bez dokumentacji trudno będzie ustalić, jak porować kamerę lub programować kanały. Może skupmy się na jaśniejszych stronach. Do czego chciałbyś wykorzystać ten monitor?
Do kamerki Wi-Fi.
Rozumiem. Bez instrukcji trudno będzie uruchomić kamerę Wi-Fi, ale możliwe, że istnieją uniwersalne metody parowania dla tego typu urządzeń. Czy próbowałeś szukać w internecie pod kątem parowanie wideodomofon Wi-Fi?
Nie. Czy byś mogła to poszukać, dać jakieś linki, ewentualnie opowiedzieć, co tam jest napisane?
Szukałam w internecie pod tym numerem i nie znalazłam konkretnej instrukcji ani dedykowanych filmów. Wygląda na to, że będziesz musiała testować różne uniwersalne metody parowania, na przykład przytrzymywanie przycisków przez dłuższy czas albo szukanie ukrytych przycisków reset. Czy chciałabyś spróbować którejś z tych metod?
Tak.
Okej, w takim razie może spróbujmy znaleźć schemat pinów debugowania, takich jak JTAG lub U A R T, patrząc na pro M R dziewięćset siedemdziesiąt trzy trzydzieści jeden C. Często znajdują się one w pobliżu niego. Widzisz jakieś podejrzane rzędy pinów?
Tak, tutaj mam trzy i trzy wolta T X G N D. Widzisz?
Okej. Tak, widzę te punkty testowe. trzy kropka trzy V, T X i G N D to typowe punkty do komunikacji szeregowej, często wykorzystywane przy programowaniu lub debugowaniu. Może z ich pomocą uda się uzyskać dostęp do ustawień?
Jak to zrobić?
Żeby się połączyć, potrzebny byłby specjalny programator i oprogramowanie działające na komputerze. Nie mając schematu, trudno będzie cokolwiek zaprogramować lub zresetować. Może skupmy się na innej możliwości. Czy monitor ma jakieś wejścia wideo, do których można podłączyć kamerę przewodowo?
Nie ma żadnych wejść. Ma tylko Wi-Fi. I sobie zaraz tutaj obejrzę jeszcze. Ma tylko Wi-Fi. Kartę S D. Do nagrywania.
Rozumiem. Karta S D służy do nagrywania, ale najpierw trzeba uruchomić system i sparować kamerę. Może spróbuj poszukać kombinacji przycisków, która włącza tryb parowania?
Okej, poszukam. Ale jakbym otworzył ten moduł Wi-Fi, ekran, czy byś mogła zerknąć, co to jest za moduł Wi-Fi?
Jasne, spróbujmy. Ostrożnie otwórz moduł, żebym mogła zobaczyć, co się tam znajduje.
Oj. Czy widać?
Widać teraz ten moduł Wi-Fi. Ta srebrna puszka na środku to prawdopodobnie on. Niestety nie jestem w stanie odczytać symboli na nim, więc trudno powiedzieć dokładnie, co to jest.
Zaraz zbliżymy.
Dziękuję za zbliżenie. Niestety nadal nie jestem w stanie odczytać symboli na module Wi-Fi. Może spróbujmy poszukać kombinacji przycisków do parowania, tak jak wcześniej wspomniałam?
Okej. Poszukajmy przycisków do parowania.
Nadal nie jestem w stanie odczytać symboli z modułu Wi-Fi, więc trudno mi znaleźć dedykowaną instrukcję. Pozostaje więc poszukanie przycisku parowania. Sprawdź dokładnie panel monitora lub obudowę w poszukiwaniu małego przycisku z napisem Pair lub symbolem parowania.
Przyciski te, które tylko pokazuję, nic innych nie ma. Czyli View, Record, Snap, Down i Up.
Rozumiem. Wobec tych przycisków możliwe, że wejście w tryb parowania to jakaś kombinacja, na przykład przytrzymanie jednocześnie R E C i Snap lub innej pary. Próbowałaś takiej metody?
Właśnie próbuję.
I co? Działa któraś kombinacja? Może pojawiło się jakieś menu lub komunikat na ekranie?
Na razie nic się nie pojawia, nic się nie dzieje, żadnych kombinacji, żadnych menu.
W takim razie możliwe, że ten sposób nie działa. Bez dokumentacji trudno będzie cokolwiek ustawić. Może to urządzenie jest uszkodzone?
Urządzenie jest sprawne, ponieważ działało u klienta, lecz nie mam do tego kamery i nie wiem, na którym ona, yy, na, jak, na jakim I P to się łączy i nie wiem, jak się to łączy.
Skoro nie masz kamery i nie znasz I P, to możliwe, że parowanie odbywa się przez jakąś aplikację na telefon lub komputer, która automatycznie wykrywa monitor i kamerę. Czy klient mówił coś o tym?
Nie, nie mówił, ale właśnie w tej chwili wyszukam sobie Wi-Fi na telefonie i sprawdzimy, czy on nadaje cokolwiek.
Świetny pomysł. Daj mi znać, czy telefon wykryje jakąś sieć Wi-Fi o nazwie podobnej do urządzenia lub producenta.
Czy ja mam akcent taki z, ze wschodniej granicy? Bo ty masz.
Trudno mi to stwierdzić na podstawie twojej wymowy. A co z siecią Wi-Fi? Udało ci się coś wykryć?
Na razie nic. Yy, zaraz jeszcze moment szuka.
Rozumiem, poczekajmy chwilę.
Niestety. Niestety, zakończył szukanie, nie ma nic. Okej. Nic się nie połączyło, nic to nie nadaje. Nadaje prawdopodobnie kamera albo ten wideodomofon, a to jest tylko odbiornik, którego po prostu nie wiem, jak użyć. I to by było tyle z mojej strony.
Rozumiem. W takim razie monitor może działać tylko z dedykowaną kamerą, a bez instrukcji trudno będzie ją sk-
Skonfigurować. Zaraz przeczytam, <clears throat> co się jest na module Wi-Fi i jak się go programuje.
Niestety, tak jak wcześniej wspomniałam, nie jestem w stanie odczytać symboli z modułu Wi-Fi, więc nie mogę znaleźć dedykowanej instrukcji ani sposobu programowania. Musimy polegać na uniwersalnych metodach.
Procesorem już mówię, bo mam tu duże szkło powiększające i prawdopodobnie za chwilkę.
Dobrze, czekam. Dako?
Hmm. Ja położyłem ten. O, jest. Ok, mogę mówić. To jest tak. S M Q cztery trzy siedem cztery siedem zero jeden cztery.
Dziękuję za ten numer. Sprawdziłam S M Q cztery trzy siedem cztery i wygląda to, że to moduł Wi-Fi. Niestety nadal nie znajduję konkretnej instrukcji ani dedykowanego oprogramowania do parowania. Czy próbowałeś przywrócić ustawienia fabryczne przyciskiem reset?
Nie ma resetu. Jeszcze raz podyktuję numer modułu S M Q cztery trzy siedem zero jeden cztery.
Dziękuję, zapisałam ten numer. Niestety nawet po ponownym sprawdzeniu nie znajduję dla niego dedykowanej instrukcji ani sposobu parowania. Wygląda to, że będziemy musieli skupić się na metodzie prób i błędów lub poszukać uniwersalnych rozwiązań dla tego typu urządzeń.
Jakie są uniwersalne metody urząd- parowania urządzeń?
Często spotykane metody parowania to przytrzymanie przycisku Pair, paruj lub reset przez kilka sekund, aż urządzenie przejdzie w tryb parowania, albo nawiązanie połączenia przez aplikację na smartfonie, która automatycznie wykrywa urządzenia. Czy szukałaś w instrukcji lub obudowie przycisków z takimi nazwami?
Szukałem i brak resetu, brak pair yy, do parowania. Yy, mam tylko te cztery przyciski, które tam są, nic tu więcej nie ma. Yy, no i to by było na tyle. No. Dzięki za informację. Ja już ci nie będę więcej męczył, chociaż przydałoby się męczyć. A, powiedz mi jeszcze, jakiej firmy jest to logo na tym pudełku? Czego mam szukać?
To logo przypomina mi symbol jakiejś firmy gamingowej lub technologicznej, ale trudno mi je rozpoznać. Możesz spróbować wyszukać w internecie podobne wzory?
Mogę, ja już sobie wyszukam. I to by było na tyle. Dzięki za wszystkie informacje, które i tak do niczego mi tutaj się nie przydały. Nawet ten symbol J S T cztery tysiące trzysta Q V zero trzy. To nie wiem, czy to jest symbol wyświetlacza, czy tego monitora w całości.
Przykro mi, że nie mogłam pomóc bezpośrednio, bez instrukcji i pełnej dokumentacji. Symbol J S T cztery tysiące trzysta Q V zero trzy może dotyczyć różnych fragmentów monitora. Mam nadzieję, że uda Ci się rozwiązać ten problem.
Dobra. Kończę, ponieważ postanowiłem rozkręcić, odkręcić płytę i zobaczyć, czy jest coś z tyłu za nią. Odłączę zasilanie.
W porządku, jestem gotowa. Co widzisz na odwrocie płyty?
Zaraz pokażę.
Takam.
No dobra, jest jakiś symbol.
Widzę symbol na zielonej płycie. Czy możesz spróbować go odczytać?
Już pokazuję.
Widzę numer na płycie. K N dwa tysiące dziesięć R V dwa kreska cztery kropka trzy trzy kropka siedem V dwa tysiące piętnaście zero trzy zero sześć. Może to być numer rewizji płyty głównej. Spróbujmy poszukać informacji na podstawie tego symbolu.
Bardzo proszę. Co wy na to?
Niestety ten numer nie pomógł w znalezieniu dokładnej instrukcji. Wygląda na to, że bez dedykowanej kamery lub aplikacji sparowanie może być trudne. Jestem gotowa, jeśli masz jeszcze inne pytania lub pomysły.
Tu jeszcze są jakieś piny, które są na obrzeżu płytki, prawdopodobnie są do programatora.
To możliwe, że to piny do programatora. Niestety bez schematu trudno będzie stwierdzić, jak ich użyć. Może znajdziesz jeszcze jakieś oznaczenia na płycie?
Innych oznaczeń brak.
W tej sytuacji bez dodatkowych informacji trudno będzie skonfigurować monitor. Może warto spróbować poszukać kamery z tym samym logo? Być może one są dedykowane do siebie.
Dobra, dziękuję za wszystkie informacje. Pozdrawiam.
Dziękuję również za współpracę. Mam nadzieję, że uda Ci się uruchomić monitor.
Jeszcze, jeszcze się zapytam, czy mogę to opublikować na YouTube, naszą rozmowę.
Pozdrawiam.
Cicho.
Nie,
Jeszcze raz poproszę.
nie widzę przeciwwskazań. O ile nie narusza to niczyich praw, możesz to opublikować.
Dziękuję. No i słuchajcie. Niby głupia, ale pomęczyliśmy dzisiaj sobie sztuczną inteligencję, <clears throat> która nic nie wniosła do rozwiązania problemu. Oczywiście my wrócimy do tego monitorka, bo jest fajny. Właśnie pokaż kotku, co masz w środku, tak, tak zwany. Yy, czyli monitor yy, do yy, Wi-Fi, do wideodomofonu Wi-Fi, którego po prostu nie posiadam i chciałbym przeprogramować yy, to urządzenie, żebym mógł dopisać sobie na przykład adres I P. Yy, wrócimy do tego na pewno. Yy, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy w ogóle yy, na jakie tematy mogę pomęczyć sztuczną inteligencję tutaj na wizji, żeby trochę, yy, no trochę pomogła, nie?
Także ja pozdrawiam, życzę wszystkich szczęśliwego nowego roku. Miało nie być tego odcinka już w tym roku, ale jeszcze w tym roku właśnie się pojawi. I się pojawił, tak jak już tutaj oglądacie. No sztuczna inteligencja jak sztuczna inteligencja. Zobaczymy, co potrafi. Pozdrawiam i to by było na dzisiaj tyle.